Małe podarunki, to znaczy nasz dar, dar Pomorza, wyrzeźbiony na desce mahoniowej, przywiezionej z Afryki przez tego tutaj kapitana Lecha Katkowskiego. On rzeźbił i on przywiózł tą deskę, także nie, super deska prosto z Afryki. I dar Pomorza, na którym my tutaj w trójkę pływaliśmy. Także to jest dla Zejmana, a drugi to Fiuk wręcza stary obraz, stary Gdańsk, stary obraz na szkle malowany, na szkle malowany. To. Proszę bardzo, a ja mam dla naszego, prawda, kanclerza buławę, którą dostałem od Paszy Tureckiego, a Pasza mówił, że buława jest od Tuhajbeja, a tu jest taki ząb wyłamany, widać go, podobno został na głowie za głowy. I panie kanclerzu, tak trzymać. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo za prezent. Proszę Państwa, buława będzie mi służyć. To jest narzędzie pracy wyciskania składek członkowskich. Wystarczy pogrozić, a składki się znajdą. <laughs> Dziękuję bardzo. Pięknie dziękuję. Słuchajcie, naprawdę piękne prezenty. Dziękuję, nie spodziewałem się tego. I prośba do wszystkich, jak tu jesteście, żeby pójść w ślady reprezentacji szczecińskiej. Od czasu do czasu coś przynieść, bo cała sala z tyłu jest do dekoracji. Zapraszam do współpracy w sprawie zdobywania nowych eksponatów. Dziękuję bardzo.
Jeszcze chciałem